Po raz kolejny mam ogromną przyjemność uczestniczenia w Międzynarodowych Targach Poznańskich. To jest impreza, która przyciąga tłumy, e, nie tylko osób, które są zainteresowane wyposażeniem wnętrz, ale też profesjonalistów. Ja mam ogromną przyjemność już e, po raz kolejny współpracować z firmą Fargotex, e, szczególnie z linią Magic Home. Firma Fargotex to jest lider na rynku tkanin ozdobnych, ale które łączą w sobie bardzo wiele różnych funkcji. To gigant, który ma sklepy w kilkudziesięciu krajach w Europie i nie tylko, a przede wszystkim moim zdaniem chyba największy lider wzornictwa w Polsce i tej bezkompromisowości, tego połączenia rewelacyjnego designu z totalnie praktyczną stroną tych tkanin. I cieszę się, że po raz kolejny mogę być częścią tego ogromnego sukcesu. Jak wszyscy wiemy, firma Fargotex i w tym roku dostała medale i bardzo się cieszę, że mogę też w jakiś sposób w tym uczestniczyć. Ja przede wszystkim podpatruję osoby, które naprawdę świetnie się orientują w tych trendach. Firma Fargotex to jest firma, która uczestniczy we wszystkich największych targach wnętrzarskich na świecie. Chętnie podglądam, patrzę, jakie barwy, jakie wzory i to, co mnie bardzo cieszy, że wszystko to, co jest tu prezentowane, jest jakby uszyte na miarę dla mnie.